Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami krótkim takim doświadczeniem, które wywarło ogromny wpływ na moje ojcostwo, które wstrząsnęło moim myśleniem o ojcostwie. Jakieś 2,5 roku temu bardzo intensywnie szukałem różnych inspiracji ojcowskich dla siebie w kontekście mojego własnego ojcostwa, wychowania moich dzieci, abym miał większy wpływ na moje dzieci, abym potrafił stawać się dla nich lepszym tatą. Szukałem tych inspiracji, słuchając różnych konferencji, ale również czytając różnego rodzaju książki i trafiłem na książkę Kena Canfielda, w której przeczytałem zdanie, które zatrzymało mnie, absolutnie <laughs> wyryło mnie w miejscu i zmieniło moje myślenie. Chciałbym teraz przeczytać Ci to zdanie z nadzieją, że ono również wstrząśnie Twoim sercem. Otóż Ken Canfield w swojej książce napisał następującą rzecz. Powiedział o tym, że przeciętni ojcowie to są ci, których ojcostwo, przeciętni ojcowie, to są ci, których ojcostwo sprowadza się do spędzania czasu z dziećmi, zapewnienia im utrzymania i wykształcenia oraz wdrożenia pewnej dyscypliny. No mnie to absolutnie zatrzymało. Pomyślałem sobie, że ja do tej pory myślałem, że jestem nieprzeciętnym tatą właśnie wtedy, kiedy spędzam czas z dziećmi, kiedy zapewniam im utrzymanie, zapewniam im wykształcenie, kiedy staram się wdrażać pewną dyscyplinę, czyli pewne zasady wychowawcze. Tymczasem on mówi, to jest domena przeciętnych ojców. Nieprzeciętne ojcostwo zaczyna się dopiero dalej. I to było coś, co absolutnie zmieniło moje myślenie. Postawiło przede mną pytanie, co to znaczy stać się nieprzeciętnym tatą i co ja mogę zrobić, aby stać się nieprzeciętnym tatą. Te owoce moich poszukiwań przez ostatnie 2 lata zawarłem również w takim pragnieniu, aby dzielić się tymi odkryciami z innymi. Dlatego zapraszam Cię bardzo serdecznie na warsztaty dla ojców Nieprzeciętny Tata, staj się bohaterem dla swoich dzieci. Dlatego, że wierzę głęboko w to, że my jako ojcowie potrzebujemy razem spotykać się, aby rozpalać nasze męskie serca, aby rozpalać nasze ojcowskie serca, abyśmy potrafili dać z siebie jak najwięcej i odkryć, co to znaczy nieprzeciętne ojcostwo, które wykracza poza to, co być może Ty również do tej pory myślałeś, <clears throat> że jest domeną tych nieprzeciętnych, zaangażowanych ojców. Zaangażowane, nieprzeciętne ojcostwo zaczyna się dopiero dalej. Warsztaty te to jest czas niezwykle, myślę, poruszający, inspirujący, czas, w którym odmieni twoje ojcowskie serce, zmieni twoje nastawienie, ale zmieni też twoje myślenie i twoją perspektywę. To nie są warsztaty, które dostarczą ci narzędzi wychowawczych. To są warsztaty, które zmienią twoje serce i to o to w tych warsztatach przede wszystkim chodzi, więc z całą moją taką pewnością, że to będzie czas przemiany, zapraszam cię bardzo serdecznie, bracie w ojcostwie, przyjedź do nas na warsztaty 6-7 maja, już niebawem do naszej Rajskiej Doliny. Do zobaczenia.